Cześć, z tej strony ja, sprinkfoxy8 i witam Was w odcinku specjalnym, którym też Wam powiem poradnik do The Battle Cats, jak ulepszyć koty na rangę 30, a raczej na, nie na rangę, tylko na level 30. Krótko mówiąc, upgrade'owanie kotów nie jest aż takie trudne, ale wymaga to trochę cierpliwości i nabijania expa. I to jest właśnie ten problem. Najpierw zaczniemy od tego, jak upgrade'ować rare'y, super rare'y, uber rare'y i legend rare'ów jeszcze nie ma na trzecią formę, więc no tego wam nie powiem, no <laughs> trudno. Ale powiem wam właściwie, jak upgrade'ować dane postacie na level 30. Więc zaczniemy sobie najpierw od rare'ów. Żeby upgrade'ować, żeby w ogóle móc możliwość upgrade'u na level 30, jak macie tutaj u mnie na Cyborgcata, musicie mieć daną rangę. Zobaczcie, ja teraz, patrzcie, miałem 1389 i teraz jak upgrade'uję Stylist Cata, którego niedawno dostałem, macie na user rank 1390 w tej chwili. Po upgrade'zie dostajecie plus 1 do ranga. I za każde, u mnie to jest w przypadku 50, ale jak macie tam na pierwsze macie co 100, dostajecie różne rzeczy. Może to być ticket, rare ticket, może to być, nie wiem, cokolwiek inne exp i tak dalej, i tak dalej. Ale co później levele macie coraz inne możliwości dostania różnych rzeczy. I tu, jeżeli dotykacie sobie właśnie w ten taki zwój, za 1400, no u mnie w przypadku to jest za 1400 rank, dostanę możliwość upgrade'owania Uber Super Rare'ów na 30 level. Ale czy to już będę miał totalnie już tak po prostu upgrade'owane już koty od tak? Otóż nie, moi drodzy, ponieważ żeby mieć możliwość dokładnego zewoluowania, jak macie tutaj, na 30 poziom, tak jak mam teraz, patrzcie, był to Salon Cat, później jest Paris Cat i teraz mam Cyborg Cata. I jak to tak właściwie zrobić? Nie może, upgrade'owanie na level 30 jest potrzebne, plus do tego nie możecie od razu dokładnie zdobyć od razu trzecią ewolucję tego kota, tylko musicie jeszcze zebrać daną ilość catfruita. I catfruit seed i catfruitów ogólnie. Ale powiem wam tak, to totalnie nie ma znaczenia, bo to jest totalnie proste zdobycie takich catfruitów. Jeszcze nie ogarnąłem, jak zdobyć jednego catfruita, bo tutaj już mam oczywiście. Nie ogarnąłem, jak zdobyć jeszcze epic catfruita, więc to jeszcze Kiedyś to ogarnę. Ale żeby zdobyć te cat fruity, musicie zagrać specjalny poziom, czyli growing red, growing yellow, growing tak dalej, tak dalej, które są na Legend Stage'ach. Tylko od razu mówię, lepiej, żebyście się przygotowali, ponieważ na każdy ten growing ma specjalne unity, znaczy naszych przeciwników ma specjalnych. Na przykład Growing Green ma tylko przeciwników latających, dlatego lepiej, żebyście zabrali sobie team, którzy mają tylko latających. Na Growing Yellow to jest Angel, więc musicie lepiej zabrać coś na Angelów. Na Growing Purple mamy natomiast przeciwników czarnych. Na Growing Red mamy oczywiście czerwonych. Na Growing, przepraszam, na Growing Blue macie alienów i jeszcze był chyba jeden Growing. Growing, chwila. Growing Relic, nie. Alien Floating. No to chyba to były wszystkie, jeżeli się nie mylę. I to tyle, co mam do powiedzenia. Zaraz Wam pokażę, jak zdobyć te cat fruity. I teraz tak. Jak upgrade'ować normalne koty na level 30 albo te special caty. Krótko mówiąc, special caty upgrade'uje się praktycznie tak samo jak rare caty, tylko że special caty musicie też odblokować tam najprawdopodobniej w specjalnych rangach. Plus, jeżeli chcecie upgrade'ować tak, żeby miały już tą swoją finalną rangę, musicie na Legend Stage'u przejść specjalny poziom, który odblokowuje Wam możliwość finalnej formy tych otóż tutaj ludzi, nie? No i następnie mamy normal koty, normal cats, które się upgrade'uje w prosty sposób. Musicie mieć zwyczajną kapsułę i liczyć po prostu na szczęście, że wam wydropi dany kot. Jeżeli będziecie mieli już 10 tego, 10 plusów plus 20 rangę na maksymalny level w tej chwili obecnej u mnie, dostaniecie już 30 rangę plus od razu macie ulepszone. No, mam na razie tylko trzech, chociaż Jamera Cat się bardzo przydaje. No i wiadomo, Moab Cat. I teraz sobie przejdziemy do jak w sumie zdobyć cat fruity. No tutaj tylko sobie najpierw Gamatoto odbierzemy. 4 cat fruita, let's go! I sobie go wyślemy. Let's go! I teraz wychodzimy z tego. I idziemy na Legend Stage.
Wchodzimy. I teraz tak, na Legend Stage'ach właśnie mamy specjalne rzeczy. Jak widzicie, mamy Bright Awakeness, The Crazy Cat, The Crazy Lizard, The Crazy Cow, The Crazy Tank. Ale my się zajmiemy Growing Purple. Growing Purple macie tutaj trzy poziomy powinniście mieć maksymalnie. I za każdy z nich oczywiście dostajecie jakiekolwiek rzeczy, nie? Ale my się zajmiemy tylko tym poziomem, ponieważ nie chcę sobie marnować czasu, a tamtego jeszcze nie <laughs> przeszedłem, więc no. I do tego najlepiej, żebyście sobie, tak jak mówię, wzięli na blaki jakieś, oczywiście. W moim przypadku ja sobie wezmę Cat S T S T S T Toaster <laughs> i weźmiemy sobie Ringir Cat. I teraz lecimy na tą walkę. Tak jak mówię, już to przeszedłem 3, 6 razy. Pierwszy raz to, żeby w ogóle zrobić ten stage. I te pozostałe razy, żeby dostać te catfruity. Znaczy te seedy, catfruity i tak dalej, i tak dalej. I no i co? No i to będzie tak właściwie tyle. Za daną ilość oczywiście tam, jeżeli klikniecie ten przycisk Evolve, macie daną ilość tego, ile potrzebujecie tych catfruitów, nie? I to nam tak właściwie wszystko mówi, więc teraz tylko muszę tak właściwie przejść ten stage, żeby wam pokazać, jak go się robi. Znaczy, co z niego dostaniecie. Jest szansa na Catfruita i szansa na Catfruit Seed. Jest też szansa na Epic Catfruit, który no jest zdecydowanie mniejsza szansa, jakbyście mogli się spodziewać. I co? To tyle, co mogę wam powiedzieć w chwili obecnej. Jeszcze szybko tutaj tylko przejdziemy poziom. I też od razu mówię, nie wszystkie Ubery mają swoją trzecią formę. Więc jeżeli nie będziecie mieli, na przykład jak na mojej Miku albo na Evebot 00, nie będziecie mieli możliwości upgrade'owania na trzecią formę, to to jest normalne, bo nie wszystkie koty mają upgrade na trzecią formę. Na przykład dalej niektóre rare caty i super caty, super rare caty też nie mają swoich finalnych form i tylko na nie czekamy, aż będą aktualizacje. Jeżeli Ponos wprowadzi jakąś aktualizację, najprawdopodobniej zostaną poprawione jakieś tam rzeczy i jakieś tam inne dodatki zostaną dodane, najprędzej jakieś nowe stage i najprawdopodobniej trzecie formy jakichś kotów.
No i 3, 4 bęk. Mamy to i dostajemy Purple Cat Fruit Seed. I tak jak mówię, macie szansę na Cat Fruit, macie szansę na Cat Fruit Seed i macie szansę na Epic Cat Fruit, ale to już jest, no tak jak mówiłem, mniejsza szansa na to, że wam wydropi. Likely chance to pick up Purple Cat Fruit, likely chance to pick up Purple Cat Fruit i rare chance to pick up Epic Cat Fruit. I tak jak mówię, z każdym stage'em macie to samo i każdy w sumie stage ma praktycznie tych samych przeciwników, tylko troszeczkę bardziej podboostowanych. I to jest tyle, co mam do powiedzenia w tym filmiku. Więc jeżeli chcecie jeszcze więcej o coś mnie zapytać na temat The Battle Cats, pytajcie śmiało, ja postaram się Wam jakoś to wytłumaczyć. Ale tymczasem ja się z Wami żegnam. Na razie i cześć. Pa!